Siema. Mam czarne na czole, czy nie? Chciałem oglądać serial. W ogóle odkryłem w sobie chęć oglądania seriali. Jaki? No, tym razem Breaking Bad zacząłem oglądać. Nie oglądałem, nie opluwajcie. Całkiem spoko jest. Znaczy dupy nie urywa. Co dziś gotuję? No to trzeba będzie wymyśleć. Zobaczymy, jak mi natchną inspiracje sklepowe. Złomuję i tyle, ale to tak zajeżdżam i siema, chcę zezłomować i od razu złomują. <clears throat> Tak? No właśnie, a ktoś złomował kiedyś? To poważne pytanie jest. Czy kiedykolwiek... Tak, ja, rower? No po co rower złomować? Ty, dostałem coś. Boję się co... Nie mów, że się skundliły.
Masz cipko.
O, chyba działają. Cześć! Dostałem jakiegoś resuba. A mam gimbala nowego, przyszedł mi dzisiaj. Ale musiałem go naładować, dlatego późno stream. I też ogarniałem graficzki jak coś, więc don't hate me. Co to jest wodzionka? Wiem, że jest taka piosenka, ale nie wiem, co to jest. Za cholerę. Jakaś zupa typu gówno pływające? Ja nie wiem, serio. Ludzie do mnie piszą na Instagramie. Nie wiem, czy Sukub już dzisiaj jest, ale piszą do mnie m.in. brwi Paramaxila. Też już napisał do mnie z 50 wiadomości, kiedy zgolę brwi. Sobie oglądałem serial przed kompikiem i nożyczkami obcinałem wąsy. Tak z 2 dni temu. No, trzeba się ogolić normalnie jak człowiek. A da się tak zrobić. To jest całkiem spoko i takie satysfakcjonujące. Nożyczkami obcinanie wąsów. <clears throat> Podchodzisz później do lustra i patrzysz, kurwa, prawie na zero. A dużo mam tych drobniaków. A na karcie? No, z 2 złote mam. <clears throat> A ty ile masz na koncie? Mięso na soku pomarańczowym Caprio.
Co? Myślę, że na patelnię dolewać soku pomarańczowego. Śledzie usmażyć, ale one są już chyba jakieś takie, nie... Właśnie, co to... O chuj chodzi z tymi śledziami? Jak one są są marynowane, czy... Jak one działają? Zrób kaczkę w Pepsi i w Kapi. Ja nie wiem, jak kaczki zrobić, bo kaczkę to najlepiej usmażyć. A nie mam takich itemów do smażenia. Jakie majteczki dziś? Dziś mam czarne bokserki. Muszę pranko zrobić, bo mi się kończą rzeczy. Tylko że mięso będziemy... A może by ugotować też część mięsa? Rozpadnie się? W sensie ten paluszek? Na chuj taki duży... No nie było mniejszych. Poza tym wygodnie mi się pcha. Ja nie jestem specjalistą od Caprio, to trzeba byłoby się Rybsona spytać, które będzie najlepsze. 1-0, pajacu. Tutaj jest. I dwie sobie, jedną do picia po streamie i jedną do gotowania na streamie. Sprawdzimy, czy rzeczywiście będzie breja. Mam chipsiki na po streamie. Mam Caprio, też na smażenie, multivitaminę. Mięso, surimi sticks, to też na jedzenie. Śledzia mam jeszcze. A co jeszcze można zrobić ciekawego? A, makaron. No. Makarona wezmę. Przyprawki. O, przyprawki do mięsa, ale w domu mam dużo przyprawków. Barykada. Jakoś się przeciśniemy. Tu, tu, ru, tu, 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 ru, tu, ru, ru. Patrzcie na pozytywy. Wiadomo, że jak palacz odpali streama, no to zapali sobie parę razy na streamie szluga. Jakie mam autko? Na razie żadne. To jest podstawka za auto, które wypożyczałem. Niedługo kupuję swój pierwszy samochód, Seicento. 20-letnie. Będę zapierdalał jak dziki. <clears throat> Ale zrobiłbym taką mieszankę Coca-Coli z olejem. No, gotuję makaron w Coca-Coli i paluszki rybne. Debil? No. Czerwone z indyka? No nie z indyka, no właśnie. Albo wołowe, albo cielęce, ale to chyba wołowe jest, cholera wie. Najebany do burdelu. Z tego co słyszałem, to nie każda pani ci usłuży.
FBG Francuz bez gumy. FWG to jest bez gumy. To jest François without gum. Coś takiego. Mam tak. Gulasz wieprzowy z szynki. Będę to smażył <clears throat> na caprio i na coli. Nie wiem w sumie, co będzie lepsze. A może to caprio mi zrobiło taką krzywdę? 2 litry super cena. Zżygam się. Ja to będzie zajebiste. Jeszcze, czekaj, że do mięsa wystarczyło. Już tak została 1/3, może jeszcze trochę. Powinno styknąć. Dobra. A to jest z montażu Norberta, nie? Do połowy styknie? Dobra. I co, czekać aż się caprio zagotuje? Wody dolej? A solić czy nie? A jak będę w nim mieszał? Ty, on już wkurwiony trochę. Patrz, jakie dźwięki wydaje. <laughs> Mi się we łbie pomieszało? Nie no, co ty mówisz? O, elegancko. <clears throat> No może skręcę trochę teraz ogień. Bo się wkurwiło ostro to caprio. Pałci dupsko latynos. Ty, to nie ten palnik. Ja bym to polał jakimś sosem, ale nie wiem czym. Czegoś mi tu brakuje. Keczupem? Myślisz, że ketchup będzie pasował? Mmm. Ale to pire z biszkoptów, mleka i masło jest pyszne. To mógł to solo wpierdalać. Dobra, i na coli zrobimy świderki. Tylko zajaram sobie. Pokaż. Szczurimi wygrało? Ty, ale ona już tak dzikuje szybko. Ale odpierdala ta kolucha szybko. Kolor oryginał? No. Oryginal. To takie parówki tylko ze skraba. A. Czemu to? Fu.
Oj, nie jest dobrze. <clears throat> Jest ohydny. Jest najgorsze, co kiedykolwiek zrobiłem. Pachnie ładnie, ale tak kurwi od niego. Ketchup myślisz, że odratuje?
Za kupon?
Dwa razy Big Mac, mały napój i małe frytki.
Tak, tak jak to jest napisane, kupon będzie obowiązywał od 10:30.
Ja dupia. A pokazuj... A, ale mogę go aktywować. No to fajnie. Dobra, wie pan co? Niezłe oszustwo. To poproszę dwa razy albo kij. Mac zestaw z Big Maciem, frytki cola. <laughs> No co? <clears throat> Odjebało mi od kaski, ale komu mi? On zarabia 2 miliony na miesiąc? Dobra, gościu, jak wierzy w takie głupoty, że Friz zarabia 2 miliony na miesiąc, 2 miliony to on może mieć wyświetleń pod filmikiem. Co? Złapać jakiegoś żula i go wieźć gdzieś, gdzie przygotowałem już tor przeszkód. Kurwa, tyle jebania się, to lepiej jest dać, wiesz, zrobić ring, otoczyć taśmą ekipy i niech się napierdalają. To lepszy chyba content jest, nie? Kup działkę w centrum Krakowa? Dobra, to dobry pomysł <laughs> akurat. Akurat stać mnie na takie coś. Park linowy, no to jest na to plan. Ale nie no, z tą walką żuli to muszę to ostro przemyśleć, a na pewno muszę to skomunikować. Czy tam pogadać na ten temat z deszczem. Nie mam komu dać hosta. Ale kwas. No co, idę sobie. Trzymajcie się. Dla Kasik, ja mam tam bana. Nie mogę dać hosta na kanał, na którym mam bana. <clears throat> Dobra, jeszcze raz trzymajcie się. Nara.